Hmm?
Cześć, witajcie serdecznie. Słuchajcie, dobra wiadomość, cieszę się bardzo, w końcu Microsoft na to wpadł, czyli zaczną wydawać takie, zaczną robić to, co robi Nintendo, czyli takie swoje directy i Sony takie State of Play. Zmądrzeli w końcu, że nie możemy czekać, słuchajcie, cały rok na jedną imprezę, nie będąc karmieni, nie będąc rzucani takimi właśnie małymi, małymi, fajnymi, słuchajcie, tak nas wiecie, takim kijem nas poruszą, macie tutaj, zobaczcie, coś się dzieje, robimy, działamy, a nie, słuchajcie, od czerwca do czerwca czekamy na te, już nie E3, tylko chociaż w tym roku chyba będzie w końcu E3, więc może w tym roku konferencje też na pewno jakieś będą, ale fajnie, bo to tylko pokazuje, że wreszcie o tym sobie przypomnieli, że tak to powinno być zrobione. Słuchajcie, pierwszy Direct Xboxa już w styczniu, także fajnie też, że Microsoft od razu ten rok chce zacząć z grubej rury. Mają nam pokazać soczyste gameplaye, bez zbędnego gadania, nie ma być gadania, mamy zobaczyć studia, które pracują nad czterema produkcjami. Zobaczymy najnowszego Minecrafta, Forzę najnowszą, Motorsport. Zobaczymy Redfalla, na którego bardzo czekam, bo ostatnio fajne, grube info na temat Redfalla się ukazało w internecie. Jest taki fajny wywiad z Harvey'em, gdzie mówi bardzo dużo konkretnych rzeczy. Także czekam tym bardziej, bo mam nadzieję, że ten gameplay mnie jeszcze tylko umocni i przekona do tego, a ma być naprawdę solidny gameplay z Redfalla, z Forzy, z Minecrafta i z gry, i z Elder Scrolla Online'a. To akurat mnie najmniej interesuje. No i też bardzo fajnie, że od razu napisali, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, bo już były pewne plotki i rozwiali też wątpliwości, że spokojnie Starfield dostanie swój oddzielny direct. Dla mnie to było oczywiste, logiczne od razu, że tak zrobią, bo ta gra jest na tyle duża, że musi dostać odpowiedni. Poza tym chcą sobie, słuchajcie, ten początek w te directy już w jakiś sposób zabukować, żeby podgrzewać to ognicho, żeby wrzucać do tego pieca, żebyśmy się podgrzewali, żeby naprawdę było fajnie, więc w końcu się cieszę, że A, wpadli na ten pomysł, na tych directów, już myślałem, że się nie doczekam, ale się doczekałem. B, ten marketing też ruszył i też chciałbym o tym porozmawiać, że w sumie Microsoft marketingowo też nie do końca się potrafi dobrze zareklamować i moim zdaniem to jest błąd. Oni tego Game Passa powinni, A, powinni lepiej Game Passa reklamować, B, powinni lepiej te swoje gry reklamować, bo naprawdę nie reklamują tego jak trzeba. Powinna być lepsza osoba odpowiedzialna za ten marketing, bo ten Aaron jest ok, Teraz ma fajny przebłysk, bo fajnie to właśnie konkretnie napisał, że ten Direct będzie poświęcony tym, zobaczymy gameplaye, bez gadania, a kolejny Direct będzie poświęcony Starfieldowi. Jest to jasny i klarowny przekaz i zawsze taki jasny i klarowny przekaz powinniśmy dostawać. I powinni to cały czas podgrzewać, bo naprawdę Microsoft na początku generacji Xbox One wydał kilka fajnych gier. Kilka. Sunset Overdrive, Quantum Break. Rozmawialiśmy z Marcinem o Quantum Breaku, gdzie to jest naprawdę świetny tytuł, ale bardzo niedoceniony i marketingowo Microsoft go po prostu fatalnie rozreklamował. A mało tego, ja uważam, że to jest ostatnie świetne IP, jakie stworzyło nam Remedy. Jest w mojej ocenie dużo lepsze od Controla. Control mi tak nie siadł. Nie mówię, że jest lepszy od Alan Wake'a, bo Alan Wake zawsze w serduszku. Właśnie, słuchajcie, teraz, dzisiaj nawet wjechał, poczekajcie, jak go znajdę, mam, bo trzeba go, też go chcę ograć na nowej generacji. Wjechał, słuchajcie, Alan Wake od Perfect Blue, od Dawida, dzięki Dawid. Alan Wake wjechał na PS5, chętnie sobie zagram. To jest w ogóle dla mnie sztos, po Max Payne sztos IP Remedy i Quantum Break też takim IP był, ale uważam, że Microsoft po prostu trochę, zresztą z Marcinem już uważam, że zaorali tą grę, bo ona miała większy potencjał, ją trzeba było lepiej rozreklamować, lepiej to wjechać. Więc ten, jak już rozmawiam o tych directach, to stwierdziłem, że porozmawiam od razu z Wami o tym, że marketing w Xboxie zawsze trochę leżał i kwiczał i sama kasa i pokazywanie, że coś kupiliśmy, to dalej za mało. Więcej, lepiej to powinni reklamować, aczkolwiek uważam, że te spoty reklamowe też bardzo fajne robią, te montaże gier, fajną muzykę pod to dobierają. Jak Bethesda dołączyła, to też taki fajny filmik wydali. Ciekawe, co będzie, jak im się uda w końcu to Activision Blizzard domknąć, a już tam praktycznie wszędzie się zielone światła pojawiają. To było do przewidzenia, że muszą się trochę poboksować. Myślę, że to jest specjalnie było zrobione tak, jak się to specjalnie dzieje w polityce, która nas otacza, żeby było o czym gadać, żebyśmy mieli, słuchajcie, kochani, o czym rozmawiać. Więc moim zdaniem było to specjalnie zrobione. Cieszę się, bo po pierwsze ten Direct to jest kolejny fajny plus, znaczy kolejny, to jest fajny plus, żeby iść w dobrą stronę i naprawdę do pieca dorzucać co jakiś czas, co miesiąc, co 2 miesiące pokazywać, a nad czym pracują, b, co wydadzą, co robią, a E3 zostawić na takie wielkie, ciekawe zapowiedzi. Aczkolwiek wspomnieli, że jakieś niespodzianki w wszystkich directach też na nas będą czekać. No i bardzo fajnie, cieszę się, aczkolwiek uważam, że to będą małe niespodzianki związane, co trafi do Game Passa, albo jakieś gry od niezależnych deweloperów. Może jakieś umowy trzecie. No zobaczymy, jestem ciekaw. Także bardzo fajnie, cieszę się, że Microsoft na ten Direct wpadł, że zaczyna rok z przytupem i że marketing Aaron, nie wiem, może w końcu się ocknął i będzie wiedział, jak to robić, bo na razie to też dobrze zareklamował, dobrze zrobił, więc słuchajcie, no czekamy. Microsoft naprawdę mówi, <laughs> chyba się obudził po moim filmiku, usłyszał mój filmik, słuchajcie, trafił tam do Phila Spencera, że tutaj niejaki taktyczny gracz, Tactical Gamer w Polsce nagrał: ty Phil, słuchaj, budźcie się tam w Microsoftie, bo jest kicha, gdzie są gry, tak? I chyba w końcu się obudzili. Także, kochani, czekamy, zobaczymy, co będzie 25 stycznia. Na pewno będzie jakiś materiał na ten temat. Najbardziej czekam na Forza i na Redfalla. Jestem strasznie ciekaw gameplay i tego, co nam pokażą. Obie gierki się zapowiadają konkretnie. Także, kochani, czekamy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Komentarze, lajki w górę. Trzymajcie się, dzięki. Cześć, yo!